Nie ma to jak leniwie spędzić dzień. Jest godzina siedemnasta. Wyszedłem, może nie tyle z łóżka, bo wcześniej z łóżka wyszedłem, ale z pokoju. Spędziłem poranek yy, pisząc bloga, czytając Facebooka, czytając wiadomości, wdając się w, w polityczne dyskusje na Facebooku. No ale teraz idę, yy, w sumie zwiedzać miasteczko będę jutro, bo z tego co kojarzę, autobus mam dopiero o yy, o tej, o szesnastej. Yy, a tam wyczekiwać muszę o dziesiątej, więc to w sumie jest lepsza opcja, bo zostawiam plecak i idę na miasto, a póki mam dostęp do pokoju, to sobie siedzę w pokoju. Teraz idę tylko kupić bilet na jutro i coś zjeść. Daleka myślałem, że to jest pomnik przeglądarki Opera. Ja jestem na jakimś takim placyku. A, jakiś facet walczący. Jacyś ludzie siedzący, bezdomne psy. A dzisiejszy dzień można powiedzieć udany, bo się najadłem bardzo mocno jakimś jedzonkiem. Kupiłem bilet i mogę wracać do hostelu. Ale tu ludzie naokoło siedzą i słuchają na głos muzyki. Dobrze, że szumi woda, to zagłusza jednych od drugich. A to nie, lu- nie ludzie słuchają muzyki, tylko wiszą te, wiszą głośniki i hałasują na cały plac. Nie wiem, czy ten facet tańczy, ale to chyba miało symbolizować przechodzenie przez jezdnię. Wszedłem na chwilę do kościoła się pomodlić, a tu podszedł do mnie jakiś staruszek kościelny, a może to ksiądz, bo w sumie na koniec mnie pobłogosławił. No i zaczął się mnie zapytał, czy jestem stąd, ja powiedziałem, że nie, on się pytał skąd i zaczął mnie oprowadzać po kościele. Wprawdzie nie ma tu wiele ciekawego, ale opowiedział, że generalnie e, kościół będzie miał za dwa miesiące stulecie, bo został, e, zaczęto budowę tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt piąty, skończono tysiąc dziewięćset siedemnaście właśnie w kwietniu. Oprócz tego generalnie tu opowiadał, tylko już nie do końca zrozumiałem rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty, że w miejscu tej prefektury powstało pierwsze rancho w tym miejscu. Potem powstał taki mały kościółek, tam gdzieś z boku jest jego rysunek, no i potem, potem większy kościółek z wieżą, a potem właśnie budowali ten duży. Teraz jest to już diecezja i, i kościół jest siedzibą biskupa. Pokazał mi, że tam jest fotel.
Biskupi właśnie pokazał, że ten, że cała ta, no, cały ołtarz jest z jednego bloku kamienia i że w ogóle ten kościół twierdzi, że też jest unikalny, dlatego że jest zrobiony tak, że jest kamień widoczny na zewnątrz. To może w Argentynie jest unikalny, w Europie raczej nie. Znaczy w Urugwaju i właśnie może tu w Argentynie, Urugwaju, w tych rejonach to jest unikalne, że jest tak zrobione, że kamienie wystają na zewnątrz, nie są po za ten, za, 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 no, nie szpachlowane, tylko to się ładnie mówi jakoś, yy, otynkowane, o. Yy, pokazał mi też taką ciekawostkę, yy, że takie, yy, to na zdjęciach będzie, yy, były takie barierki marmurowe, które służyły do klękania do komunii, a po reformie oni je przesunęli i ustawili w bocznych kaplicach jako ogrodzenie wejścia do bocznej kaplicy. No i generalnie miły pan sobie chwilkę ze mną pogadał, nawet całkiem sporo zrozumiałem, mimo że mówił tak trochę jakby niewyraźnie, tak jakby nie miał zębów. Ale mówił, no zresztą właśnie ja tak na początku powiedziałem, że tak trochę nie do końca hiszpański, więc mówił bardzo w sumie prostymi słowami i ten, i, i, i sobie pogadaliśmy chwilkę. Jeszcze nie powiedziałem, że w tym kościele znajduje się figurka Matki Boskiej, która jest patronką całego Urugwaju, a została właśnie, nie wiem, znaleziona, zrobiona, nie, tego nie zrozumiałem, jak tych trzydziestu trzech wspaniałych właśnie wylądowało w Urugwaju, żeby walczyć o niepodległość. Gdzieś przy jakiejś dużej skale coś tam ten właśnie znaleźli, pojawiło im się, wyrzeźbili, nie wiem, nie zrozumiałem. Wszedłem do Muzeum Indian i Gauchów. Wstęp wolny. Jak zwykle są kamyczki, ale ciekawe, przynajmniej te kamyczki mają jakieś ślady rzeźbienia, że były robione, tak można było je przywiązać do czegoś. Nawet rysunek, jak to wyglądało użycie tych kamyczków. Z tego dokumentu, co zrozumiałem z opisu, wynika, bo tu ni- nigdy nie było dużo Indian, szczególnie, że jak się pojawili Hiszpanie i zaczęli łapać na plantację, po prostu uciekli w głąb lądu, a że tu granic nie było, to się zniknęli w Brazylii, w Argentynie. A ci, co zostali, to tu jest coś napisanego, że w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku w wyniku epidemii ospy wyginęła ostatnia grupa i właśnie ocalał tylko jeden z niej człowiek, szef. Ostatnia grupa, która mieszkała w tej, nie, nie właśnie nie wiem, czy w całym Urugwaju, czy w tej oko-, okolicy. Sami groty szczą.
Ten czas wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli długi centkowany kręty jak wąż boa. To jest takie muzeum, nie muzeum, nie, bo nie jest zapisane jako muzeum, tylko jako jakaś coś tam, no nie zrozumiałem, co to jest, ale zobaczyłem, że wygląda jak muzeum, a godzina otwarcia, zajrzałem, pani się zapytała, czy chce obejrzeć, powiedziałem, że tak i oglądam, to wygląda, że jest coś też związanego z jakimś towarzystwem gauczów, czy coś takiego, w sensie organizatorami corocznej fiesty gauczowskiej. No i mają też różnego rodzaju artefakty, różnego rodzaju maszyny, stare rowery. Tam do odmiany jest nowy rower, który chyba pani do pracy przyjechała. Stare napisy ulic i bardzo fajna ciekawostka, czyli gniazdo, rozumiem, os albo pszczół, chyba os. Wozy, beczki, konewki, różnego rodzaju urządzenia, te przy, przyrządy, narzędzia, koła, chałupka, jedna chałupka, druga. To był komisariat policji, rozumiem. A w środku jest stół i krzesła i zdjęcie jakiegoś policjanta. Powiedziałem kapliczka, yy, znaczy powiedziałem chałupka właśnie, a to się okazuje być kapliczka. A i figurka to chyba kopia tej z katedry. A, to jeszcze wnętrze tego miejsca z różnymi też artefaktami. W ogóle Tacuarembó jest chyba jedynym miastem w Urugwaju, które ma nazwę oryginalną, pochodzącą z języka Indian. Wszystkie pozostałe mają nazwy nadane przez kolonizatorów. Najczęściej jakieś nazwiska Melo to był jakiś generał, Artigas generał, Treinta y Tres to są ci trzydziestu trzech wspaniałych. Tacuarembó też miała jakąś nazwę, ale w pewnym momencie się wrócono do nazwy oryginalnej. Gdzie oczywiście nazwa nie odnosiła się do miasta, bo tu nie było miasta Indian żadnego, tylko do miejsca, ale gdzieś jakiegoś skrzyżowania strumienia z czymś było nazwane przez Indian właśnie Tacuarembó, bo to chyba znaczyło jakiś cichy strumień, coś takiego. Ostatnia, najbardziej chyba nowoczesna część ze zdjęciami z lat sześćdziesiątych, z trochę starszymi aparatami fotograficznymi, ale z telefonami już całkiem nowymi. Bym powiedział, ten z lewej to nie wiem, czy ja przypadkiem nie mam podobnego teraz w kieszeni.
O, tutaj starsze telefony Motorola, fotoaparaty. Taki w środku też chyba gdzieś miałem. Po ilości wody chyba mają lekką powódź. Szedłem do małego parku z jeziorkiem. Naokoło są jakieś takie robione budy, te jakby na jakiś... A właśnie, w sumie no może na karnawał, bo w sumie <laughs> jest dzisiaj tłusty czwartek. Więc za pewnie w sobo- od soboty się zacznie wielki karnawał. Tutaj ma, oni mają inaczej, co wskazuje na karnawał Montevideo, że mają to rozwleczone w czasie. W sensie y, oni się chwalą, że może w Rio jest największy, ale w Urugwaju jest najdłuższy, bo zaczynają generalnie zwykle gdzieś tam piętnastego stycznia i co tydzień mają jakąś imprezę w, w Montevideo, natomiast w małych miejscowościach mają w różnych datach, także y, na przykład na wybrzeżu można robić y, karnawaling, czyli y, przenosić się co kilka dni o, do miejscowości i mieć karnawał przez całe wakacje, na przykład przez dwa tygodnie. Nawet z okazji karnawału świeży asfalt wylali, pewnie żeby się nie kurzyło. Ja zrobić tak na chybcika, że wylali go też na trawy, które rosną przy, na krawędzi drogi. Tak, jechali szybko. O, a tutaj jest ta kałuża, to wylaje asfalt na kałużę, więc teraz pływają plamy asfaltu. No, takie na chybcika. Nie? W sumie czwartek, a do soboty musi wyschnąć. Przed chwilą zaczepił mnie starszy pan Gaucho. Trochę na zasadzie masz problem. W sensie pyta się mnie, czy czegoś szukam. Mówię, nie, no tak, wyszedłem się przejść, ale czegoś szukasz? Nie no, tam czekam na autobus do Salto. Wyszedłem z dworca zobaczyć miasto. Ale szukasz czegoś? <laughs> Się w końcu zapytał, czy, czy podobają się dziewczyny. Powiedziałem, że tak. No to coś tam zaczyna telefon wyjmować. Nie wiem, chciał mi jakąś panienkę chyba zorganizować. A ja mówię, że nie, nie, dziękuję i se poszedłem. Trafiłem chyba na jakieś małe mauzoleum. Nie wiem kogo. Ale fajnie wygląda. Tablice mocno wytarte i pomalowane sprayem. Chyba chodzi o dwustulecie miasta po prostu i dla twórcy. W Urugwaju samochody są jeszcze starsze niż w Argentynie. Tu macie ciężaróweczkę starą. Tutaj macie Opla Kadeta. Wersja nie wiem jaka. Bardzo stara. Tu macie Fiata jakiegoś. Numeracji wam nie powiem. Więcej trochę będzie na zdjęciach. Zresztą w ogóle zrobię chyba takie zestawienie zdjęć starych aut z Argentyny, bo wiem, że nie wszyscy zdjęcia oglądają, yy, które tylko na blogu umieszczam, a jest tam sporo zdjęć aut właśnie takich wiekowych. A tu macie Dodge'a. W środku chyba już niestety nieużywany.
W Urugwaju się naprawdę jakiejś powodzi boją. Tam na wybrzeżu było sporo takich domów, y, mieszkania. Ja to widzę, że całe bloki są na kurzej stopce. Właśnie przed chwilą zobaczyłem stojącego w warsztacie samochodowym Poloneza, tylko niestety nie zdążyłem mu zrobić zdjęcia. Droga poprzeczna względem dróg do Montevideo znowu okazuje się być fatalnej jakości. Coś tam na zdjęciach może będzie widać, bo czasem w zakręcie zrobię. A jeszcze przypomniało mi się, bo widziałem przy wyjeździe z miasta mural pod tytułem Setna rocznica rewolucji w Rosji. A to niedługo już, nie? Bo rewolucja lutowa to jakoś za dwa tygodnie chyba setna rocznica będzie, a październikowa w listopadzie tego roku. Tak, jak się ktoś dziwi, dlaczego mamy rocznicę rewolucji październikowej w listopadzie, no bo oni mieli kalendarz juliański wtedy. I, i październik to jest obecnie listopad. A y, luty to marzec, dlatego za dwa tygodnie, mimo że luty się już kończy za kilka dni. Zatrzymaliśmy się w szczerym polu. Kierowca wyłączył silnik. To wróży na przykład przegrzanie silnika albo brak paliwa. Zobaczymy zaraz. Jest dziewiętnasta. Niby za godzinę mieliśmy już być na miejscu. Ruszamy bez silnika. Jest startowanie na pych. W sensie, no w dół jesteśmy, więc... O, odpalił silnik. Chyba jedziemy. Dojechałem do hostalu Al Jardín. Yy, autobusem, jak widzieliście przed chwilą na filmiku. Yy, wprawdzie było tak, że pan na yy, informacji turystycznej powiedział mi, że oprócz tego hostalu, co mam w, w tym, tym, jest jeszcze jeden tani koło dworca. Yy, tylko dwie przecznice, tylko że jak wyszedłem yy, przed dworzec autobusowy, to zobaczyłem, że jakby na nie dwie przecznice, ale jakąś ciemną ulicą, a już było po zmroku.
I do tego jeszcze takie żuliki, które tam się kręciły przy dworcu, a tam jeden pokazywał miejsca samochodom, jakiś dwóch żonglowało na skrzyżowaniu, zarabiając pieniądze, trzeci po prostu żebrał. Nagle coś przy, że gwizdają. I ja sobie tak pomyślałem, bo jak zacząłem iść w tamtym kierunku, że tak no lampka mi się zapaliła bezpieczeństwa, że może właśnie zagwizdają, że yy, uwaga, yy, jakiś łup się wchodzi w pułapkę i można, yy, chodźcie, chodźcie yy, chłopaki. Więc stwierdziłem, że nie idę do tego, tego, tylko wezmę autobus, bo on z przystanku, który jest przy samym dworcu, zawiezie mnie do centrum. Centrum powinno być luźniejsze. Bądź co bądź, no, nie chcę też brać taksówki za każdym razem, bądź co bądź jest to Urugwaj, który jest ponoć bezpiecznym krajem dosyć. Nie mogę się kosztować tu w, w Tacuarembó wziąłem, bo też była po prostu ulewa, więc samo to, żeby mnie zmoczyło straszliwie, było problemem. Zapłaciłem sto, czyli piętnaście tych złotych. Tutaj pewnie był większy dystans, bym zapłacił, nie wiem, sto pięćdziesiąt, dwieście. Ale stwierdziłem, że wolę jednak, wydaje się autobus spoko, bo prosto mnie podwiezie za dziesięć tych, za dziesięć peso, czyli za półtorej złotego. No i rzeczywiście przywiózł mnie na plac, musiałem przejść jeden kwadrat, ale już taką bardziej przyjazną ulicą, w sensie a to stało dwóch panów, z czego jeden miał niemowlaka na ręku, za chwilę szły jakieś dwie dziewczyny, na placu w ogóle siedziało bardzo dużo osób, więc wyglądało, że, że spoksik. No i doszedłem, pokoik yy, niestety drogi, ale słyszałem, że to jest drogo, czyli osiemset peso za, yy, za noc, ale będę tylko jedno, yy, bo jak sprawdziłem autobusy, wygląda, że jutro yy, mam tylko nocny, więc yy, po prostu się po południu zmyję i, i pójdę na noc na autobus i, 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 i się... No ale nocny autobus już po stronie argentyńskiej, ale to o stronie argentyńskiej to pewnie jutro. Jeszcze wam pokażę, bo jest generalnie tak jakby pięterko, czyli yy, hostel jest taki w stylu angielskim, czyli yy, jest korytarz jest otwarty i drzwi prowadzą jakby prosto z pola do, do pokoi. W Polsce jest to niepraktyczne z powodów temperaturowych, jednak to, że mamy zamkniętą klatkę schodową, daje to, że jest jednak dodatkowa warstwa izolacji cieplnej, że jak ktoś na przykład przychodzi z, z pola, wraca w zimie do domu, to mu śnieg nie wpada do mieszkania. Tylko jednak ma ten, ma ten odstęp, że wchodzi na klatkę schodową, zamyka jedne, drugie drzwi i dopiero za jakiś czas do mieszkania.